W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Święci Maryjo i Józefie, patroni rodzin, módlcie się za nami. Dzisiaj do małżonków, widzę w różnym wieku, także postaram się jakoś przekazać jakieś treści i myśli, które trafią do wszystkich. Kochani, myślę, że takie najpiękniejsze wspomnienia, jakie mamy w życiu, to one są związane z rodziną, ale zarazem też być może i najtrudniejsze, najbardziej bolesne wspomnienia, one też nierzadko dokonywały się w przestrzeni, w relacjach rodzinnych. Myślę, że mamy takie przeświadczenie, oby tych drugich było jak najmniej, ale takie są. Pewnie kiedyś jeszcze na takim etapie narzeczeństwa, dla niektórych było to dosyć dawno, dla niektórych może nie tak dawno, pewnie było takie nastawienie, takie myślenie, że żeby ta druga strona wprowadziła taki pokój, takie bezpieczeństwo, poczucie takiej dobrej, ciepłej atmosfery. No ale z czasem jednak, widząc doświadczenie pewnie własnych małżeństw, własnych rodzin, ale też może bliskich, sąsiadów, znajomych, no nierzadko tego pokoju, tego bezpieczeństwa, tej, nazwijmy to, sielanki, no jednak brakowało. I teraz gdybym zaczął mówić o jakimś idealnym wzoru rodziny, opierając się na tylko tych, które są jakimś wzorcem, to pewnie mówiłbym tutaj do ścian, bo wszyscy byście wyszli, bo wiecie, że no życie jednak pokazuje, że no takiego idealnego wzoru to nie ma do końca. No, wszyscy zmagamy się sami z sobą, z naszymi ograniczeniami ludzkimi, ale też ograniczeniami współmałżonka, czy, czy też bliskiej osoby. Więc gdybym zaczął tu o jakichś ideałach mówić, to pewnie wszyscy byście wyszli, bo no, posłuchamy cię innym razem, bo mówisz jakimiś słówkami, które w ogóle odstają od rzeczywistości. Ale czy to ma powodować, że nie mamy być dobrymi małżonkami i nie mamy mieć dobrej rodziny? Wcale nie. Zauważcie, tak oprę się jednak na historii świętej rodziny. Jak się przyjrzymy tak uważnie, przeczytamy, jak w Ewangelii opisywana jest święta rodzina, to Taki wnikliwy czytelnik dostrzeże, że tam nie ma ani jednego zdania, żeby właśnie było sielsko i anielsko w relacjach świętej rodziny. Bo zauważcie, przed narodzeniem Pana Jezusa zawierucha, bo sytuacja jest bardzo niezrozumiała. Józef, który kochał Maryję, ale nagle okazuje się, że jego wybranka jest w ciąży. On wie, że ojcem nie jest. No i co tu zrobić? No, prawo z taką kobietą, wiadomo, jest tutaj bezwzględne wobec takiej kobiety. Takie kobiety się po prostu kamienowało. Józef, jako człowiek szlachetny, chciał ją oddalić po kryjomu. No, całe szczęście zainterweniował anioł gdzieś we śnie Józefa i, i, i przyjął Maryję i wiedział, że to jest tutaj palec Boży w tym wszystkim, że to jest właśnie tajemnica. Później w czasie narodzenia Jezusa znowuż nawet nie było jakiegoś godziwego miejsca, żeby się mógł człowiek narodzić. Szukali tego miejsca i nie mogli znaleźć. Gdzieś rodził się w stajni. Po narodzeniu znowuż ucieczka do Egiptu, bo prześladowanie. No ciągle coś, ciągle coś się działo, ciągle zawierucha, ciągle niepokój. No zapewne Ewangelia nie opisuje każdej chwili z życia świętej rodziny. Na pewno były te momenty takie, takiej troski, miłości wzajemnej. One, ta miłość cały czas naturalnie była, ale, ale to, że Ewangelia nie opisuje w ani jednym zdaniu takiej ciepłej atmosfery w świętej rodzinie, to powinno nas jakoś zatrzymać i dać nam taki moment na, na, na myślenie, że coś w tym jest, że Pan Bóg jednak przez to chce nam coś powiedzieć. Pan Jezus dopuszcza do małżeństwa, do rodziny również takie trudne momenty. Najczęściej one są po to, żebyśmy się nie jakoś nie usztywnili w tej pysze. Bo jak jest dobrze, to człowiek tak, tak jak karp gdzieś tak pod powierzchnią wody sobie pływa, wygrzewa się na słońcu i nie potrzebuje ruchu, a ją tak jest dobrze, ciepło i niczym się nie chce zajmować w takich cieplarnianych warunkach. I to jest niestety pokusa często, że, że, że jak jest dobrze, to, to, to właśnie człowiek tak, tak nie ma takiej refleksji, to coraz bardziej popada w pychę. Nie mówię, żeby <laughs> kreować sytuację, żeby było źle, ale jak jest tak za dobrze, to naprawdę trzeba stać na nogach i stanąć w pokorze, że, że no, no właśnie, może się wydarzyć sytuacja, która mnie sprowadzi na ziemię, która mnie może upokorzyć. I Pan Bóg czasami takie sytuacje dopuszcza, żebyśmy się naprawdę nie, jakoś nie, nie zatrzymali w tej pysze.
Teraz już nie jest czas na pytanie, bo czasami ludzie pewnie sobie zadają, po co ja się z nią żeniłem, po co za niego za mąż wychodziła. Myślę, że teraz troszeczkę trzeba odwrócić pytanie w takich momentach kryzysowych, w momentach trudnych. Co zrobić, żeby nam było dobrze? Co ja mogę dać, co ja mogę zmienić w sobie, żeby było dobrze w naszym małżeństwie, żeby było lepiej. Bo czasami ta sytuacja kryzysowa, rzeczywiście mówię, ona nas konfrontuje z tym, żeby, żeby człowiek w tym egoizmie się jakoś nie, nie zacietrzewił, żeby się nie zatrzymał. Trzeba właśnie zapytać najpierw siebie samego, co ja mogę zrobić, co ja mogę zmienić. A tak na poważnie trzeba nazwać jeszcze jedną sytuację w małżeństwie i rodzinie. Jeden z moich współbraci przywołał taki obraz dwojga taterników. Tych, którzy gdzieś tam wspinają się na górę. Oni są przewiązani liną, tak związani właściwie, żeby uchronić to drugie przed upadkiem. Że po prostu się asekurują. I to jest tak, taki, można powiedzieć, węzeł małżeński, że wtedy, kiedy jedno zaczyna spadać w dół, to to drugie ma za zadanie jakby przytrzymywać go, żeby nie spadło. I no właśnie, czasami trudno jest zawalczyć o współmałżonka. Być może ktoś ma takie, taką historię, takie trudne doświadczenie. Trzeba zawalczyć, kiedy współmałżonek na przykład pogubił się w jakimś, w jakiejś sytuacji, czy współmałżonka w jakiejś nieodpowiedniej relacji. Nawet kiedy doszło do zdrady małżeńskiej. To właśnie w takich momentach, myślę, powinna przyjść nam w pamięci serca ta sytuacja i ten moment, kiedy staliśmy przed ołtarzem i ślubowaliśmy sobie, że Cię nie opuszczę aż do śmierci, na dobre i złe. I właśnie w takich momentach, no często współmałżonek czy współmałżonka, no pierwszy odruch jaki ma, to walizki za drzwi i nie chce Cię więcej widzieć. A może właśnie, jeżeli jest żal, jeżeli jest, no właśnie widać, że to jest pogubienie ludzkie, po prostu nieodpowiedzialne, to może trzeba okazać miłosierdzie. Ja na przykład jak składałem śluby zakonne, <clears throat> to już to mówiłem, że my się, jak jest taki moment, kiedy to jest ta profesja uroczysta, <clears throat> wieczysta, to ja się kładę przed moim przełożonym wyższym twarzą do ziemi, do posadzki i tam jest taki dialog. Czego żądasz? Pyta ten przełożony. A ja odpowiadam, miłosierdzia Bożego i Twojego.
Bo miłosierdzie Boże jest nieograniczone, o tym wczoraj mówiłem, że miłosier- na miłosierdzie Boga zawsze możemy liczyć, ale też oczekuję miłosierdzia Twojego. I tak sobie myślę, że taki gest w momencie małżeństwa też powinien być wzajemny współmałżonków. Może nie kłaść się na posadzkę, ale może uklęknąć przed sobą i jedno drugie powinno zapytać, czego żądasz? I to drugie, miłosierdzia Bożego i Twojego. Boże miłosierdzie jest pewne, ale czy mogę liczyć na Twoje miłosierdzie, mojego kochanego współmałżonka, bo jestem człowiekiem, bo upadam, bo się gubię. Trzeba mieć taką przestrzeń na wzajemne miłosierdzie i, i być może w jakichś okolicznościach jakiegoś odnowienia tej, tej przysięgi małżeńskiej taki piękny gest wykonać. To, myślę, jest bardzo wymowne. Kiedyś jeden z moich współbraci układał, akurat u nas w zakrystii pracuje taki brat zakonny i on układa kwiaty, zwykle w sobotę przed niedzielą, i były takie kwiaty piękne i podszedł taki drugi brat i mówi, o jak szkoda, że tak pięknie ułożone kwiaty, one wszystkie trafią za kilka dni do kubła na śmieci. No i ten brat drugi, ten co zakrystianin, który przygotowywał, mówi, a nie wszystkie. I rzeczywiście odsłonił dekoracji kawałek i pokazał, że jeden, ten właśnie ten kwiat główny był zasadzony w doniczce. Miał korzenie i po prostu tak pięknie zakwitł w doniczce. Mówi, te rzeczywiście pójdą w śmieci, ale ten jeszcze nie, niejednokrotnie tutaj będzie kwitł i upiększał nasz kościół i ołtarz. I czasami tak sobie myślę, że niektórzy, niektóre małżeństwa to są tak, takie kwiaty cięte. A cięty kwiat, to jest ciekawe, on nawet jak jest bezpośrednio tam odcięty od, od ziemi, włożony do świeżej wody, takiej ubogaconej w minerały, to on jeszcze piękniejszy się staje. Ale doskonale wiemy, że jego dni są policzone, że on na chwilę staje się piękny i za chwilę więdnie. A ten doniczkowy, on nawet płatki opadną, może liście, ale znowuż zakwitnie, bo jest zasadzony. I tak samo małżeństwa, te, które rzeczywiście są zasadzone w Chrystusie, które ciągle odnoszą się do tej, do tej tajemnicy sakramentu, że jesteśmy zasadzeni w Chrystusie, że może teraz wyglądamy jak te nawet dzisiaj krzaki czy drzewa na zewnątrz, jeszcze nie mające życia w sobie, przynajmniej tego, tego widzialnego życia, ale one zakwitną. Wiemy, że wiosna idzie i one puszczą liście, pącz, wcześniej pączki, później kwiaty, niektóre drzewa owoce, bo są zasadzone. A to cięte, to wiemy doskonale, jak się skończy.
I jest wiele pewnie takich małżeństw, które widzicie, które znacie, które żyją właśnie tak, się to się mówi hedonistycznie, że od przyjemności do przyjemności, od imprezy do imprezy, ale prawdy wiary mają za nic, jakąś moralność chrześcijańską, moralność Kościoła, to za nic sobie mają. A my być może często jakoś z wyrzutami sumienia, bo coś tam, bo gdzieś tam, bo tutaj do sakramentu spowiedzi. Mówię, czasami wyglądamy jak te, jak te drzewa bez życia, ale jeżeli jesteśmy zasadzeni w Chrystusie, jeżeli wspólnie się modlimy, jeżeli wspólnie uczestniczymy w sakramentach, w Eucharystii, to Pan Bóg, jak mówiłem wczoraj, nigdy swojego świadka nie zostawi. I można działać nawet gdzieś tam w jakichś różnych grupach, w jakichś dziełach, ale właśnie bez Boga, bez Chrystusa to jest takie małżeństwo jak cięty kwiat. I teraz jeszcze pytanie, tak można się zastanowić, kiedy ostatnio wyraziliście sobie wzajemnie miłość. Kiedyś taka pani mówiła, że, że, że mąż to tak, no chciała jednak, żeby, żeby, żeby jej no, czas od czasu jakieś miłe słowo powiedział, bo już długi czas nie, nie wyraził jej miłości, jakoś nie wyznał, ciągle jakieś takie, takie taka sucha postawa, oschła. Mąż jej odpowiedział, no tak, no przecież ile razy ci mam mówić, już kiedyś ci raz powiedziałem. No kiedyś raz powiedział, ale no właśnie miłość też musi być karmiona słowem, gestem, jakimś takim wzajemnym wsparciem. To jest bardzo ważne, żeby karmić się też swoją miłością, bo żeby drugą osobę ożywić, żeby współmałżonka czy współmałżonkę ożywić, najpierw trzeba mieć życie w sobie. Tylko ktoś, kto ma życie, ktoś, kto żyje, może drugiego człowieka ożywić. Złodziej przychodzi po to, żeby kraść. To o tym wiemy. Złodziej kradnie. I szatan ciągle poluje na małżeństwa, zwłaszcza na rodziny. On próbuje nawet dać rodzinom, małżonkom wspaniałe wakacje, piękny dom, dobre prace, dobre zarobki, ale pod jednym warunkiem, żeby życia nie mieli w sobie, żeby nie mieli miłości, żeby odcięli się od tego korzenia, którym jest wiara, którym jest Chrystus. Od początku małżeństwa właśnie szatan chce ukraść nam życie. Chce nam dać wszystko, ale żeby nie było w nas Bożego życia. To robi szatan, który jest złodziejem i który to życie chce bardzo ukraść.
Jeszcze jeden przykład, taki bardziej może do młodszych małżeństw. Opowiem wam historię takich dwóch rodzin. Później zdradzę, o którą rodzinę chodzi. Historia jest taka, że mieszkały dwie rodziny niedaleko siebie. Jedna rodzina to wielodzietna rodzina. Było tam sześcioro dzieci. Rodzice pracowali w urzędach, mieli dosyć dobre prace i płace, ale wiadomo, czasu niewiele. No, z szóstką dzieci można sobie wyobrazić. Ciągle jedno do szkoły muzycznej, drugie na sport, trzecie gdzieś tam, wyjazdy, przejazdy i, i ciągle coś się dzieje. A tutaj jeszcze praca, urzędy, dom i tak dalej. I ciągle, można powiedzieć, w biegu. Nie ma czasu, jak to się mówi, na głupoty. Druga, drugie małżeństwo to małżeństwo bezdzietne. I to od razu powiem, nie wiem, czy z wyboru, czy też jakieś inne okoliczności, że po prostu nie mogli mieć potomstwa, nie mogli mieć dzieci. Tego nie wiem. I te małżeństwa żyły w przyjaźni. Ale małżeństwo bezdzietne naturalnie miało większe możliwości podróżowania, korzystania z życia kulturalnego, towarzyskiego, bo wiadomo, mieli czas dla siebie, dla innych ludzi. Więc ta pani z tego bezdzietnego małżeństwa przychodziła do tej wielodzietnej matki, tak ją nazwijmy, i, i opowiadała jej, jakie piękne rzeczy widziała, co tam właśnie jak to w teatrze, czy w kinie, czy, czy tam na jakimś wyjeździe wakacyjnym za granicą. I tam pamiątki różne przywoziła i dzieciom, i tej pani. I ciągle tak się użalała, oj pani Krysiu, tu pani to, pani to ciągle w tych garach, to tak, w takim biegu i, i, i tak mi pani szkoda. I, i też pomagała jej na ile mogła. No i tak lata mijały, dzieci dorastały. No i nawet taki incydent z osiemnastych urodzin jednego z najstarszego syna. Nawet dzieci powiedziały, że, że, że rodzice mają zostać, choć chcieli jakoś się usunąć tam do, do rodzeństwa swojego, żeby młodych nie krępować swoją obecnością, więc mówili, macie dom, żeby się tutaj bawić, osiemnastka, bawcie się fajnie, my te najmłodsze dzieci zabierzemy, a wy sobie tutaj starsi zostańcie i bawcie się. Absolutnie nie. Rodzice mają być na, na, na przyjęciu, mają bawić się z, z, z dziećmi, ponieważ też ci rodzice byli takim, można powiedzieć, takim, taką ostoją dla wielu innych dzieci, które przychodziły do tych właśnie dzieci, tych, tych rodziców wielodzietnych, wielodzietnej rodziny. Ten dom to był, jak, jak to się mówi, w tramwaju. Ciągle ktoś wchodził, jedne dzieci swoich przyjaciół, inne dzieci swoich, mama tylko tam to cukierki, to coś tam, jakieś kanapki, kto głodny. I ciągle to była taka, tak, taki jak w młynie, no, ciągle coś się działo.
No i lata mijały, no i w końcu ta bezdzietna mama została wdową. Zmarł jej mąż, a dzieci tej dorastały. I wtedy ta pani przychodziła i mówi, u pani, pani Krysiu, u was to ciągle życie, ciągle ktoś jest, ciągle ktoś przychodzi, a ja zostałam sama. I nie mówię, żeby tutaj os- osądzać, bo mówię, nie wiem, czy nie mogli mieć dzieci, czy nie chcieli. Ale potomstwo dzieci to jest takie niejako przedłużenie życia. To jest, jeżeli jeszcze się wejdzie w taką przyjaźń z dziećmi, to naprawdę życie nieprawdopodobne. Ja powiem szczerze, tutaj akurat opowiadałem o swojej rodzinie. To u nas była szóstka rzeczywiście. I powiem, że rodzice mówią, że ani jednego momentu nie żałowali decyzji, że mieli nas tak dużo. Mama mówi, było trudno, było ciężko, ale mówi, teraz, mówi, nie, nigdy by nie zrezygnowała z takiej decyzji po raz drugi. Żeby na przykład, nie wiem, mieć mniej dzieci, czy żeby pójść na jakąś łatwiznę. Były czasy też niełatwe, pewnie może łatwiejsze niż dzisiaj, ale, ale niełatwe. I oni się zdecydowali na taką rodzinę. I ja mówię, do, do śmierci będę moim rodzicom wdzięczny za tę rodzinę, którą nam dali i, i to szczęście, które, które ja otrzymałem od nich. Bo czas poświęcony dzieciom nigdy nie jest czasem straconym, zawsze wygranym. W pewnej rodzinie znowuż ojciec był zmuszony pójść na wywiadówkę, bo mówił, że zwykle mama chodziła, ale tak się złożyło, że nie mógł pójść, że, że nie mogła pójść, miała inne zajęcia. Mówi, przyszedł do tej szkoły ten ojciec, no i pani wychowawczyni tam opowiada o w czym jest dobry ten Tomek, w czym jest słaby. No i tak mówi, no tutaj z matematyki nieźle, tutaj jakieś tam, jakieś tam zawody wygrał, tu coś tam, no ale tu słabo, tu w językach, tam w tych humanistycznych przedmiotach słabo. I ten ojciec, jak, jak później opowiada, mówi, ja sobie uświadomiłem, jak ja w ogóle nie znam mojego syna. Ciągle widuję go codziennie kilka razy, a ja go w ogóle nie znałem. Na wywiadówki chodziła mama, moja żona, a ja no, dawałem pieniądze, jak trzeba było, bo zarabiałem nieźle. Jakoś tak na tak podwieźć to podwieźć, ale zasadniczo po drodze załatwiałem swoje sprawy, jakieś tam na telefonie, ale W ogóle nie wiedziałem, co się u mojego syna dzieje. I on nie wiedział, jak się za to zabrać, więc się zapytał swojego kolegi, który miał trzech synów. I mówi, widział, że ma taką świetną relację z tymi synami. Mówi, jak ty to robisz? On mówi, bo widzisz, no ostatnio tam poszliśmy tam do parku, taka górka jest, śnieg był, zrobiliśmy skocznie i tam dzieciaki skakały, skakały na tych nartach. Ja tam też nawet zapiąłem na chwilę te narty, się wywaliłem, ale jakoś tam było. Później przyszły, były wakacje, to tam była olimpiada akurat, tośmy w dal skakali, oszczepem rzucali. No i chce ci się to wszystko? No nie chce mi się. No. Ale chłopaki tam chcieli kiedyś gołębie, tośmy kupili, budki pozbijali tam po, i, i te gołębie tam chcieli, to mamy. No, no, no ale tak możesz, chcesz, masz na to czas? No nie mam, ale jakoś muszę zagospodarować. Mówi, ale kiedyś robiliśmy te budki, to ten najmłodszy powiedział, mówi, ale do tego starszego, mówi, wiesz co, ale takiego tata, jakiego my mamy, to jest, to chyba nie ma na świecie, najlepszy tata. A mówi, za takie słowa od swoich synów, to ja jeszcze bym wam rakietę na księżyc zbudował, żeby, żebyście do końca życia tak mnie pamiętali, tak o mnie mówili. Ja myślę, że taki czas poświęcony właśnie dzieciom, wejście w taką relację z dziećmi, on nigdy nie jest czasem straconym. To jest właśnie coś, co owocuje później. To dopiero po owocach ich poznacie. Ja wiem, że tutaj młodych małżeństw jest niewiele, ale, ale tak nawet jeżeli chodzi o starsze dzieci, tak się zainteresować, co u nich słychać, jak tam sytuacja wygląda. Czasami jedno słowo rodzica może bardzo dużo zmienić. Może czasami postawić na nogi. Ja wiem, że różne relacje są. Czasami młodzi to już w ogóle rodziców nie chcą w ogóle słuchać, ale nawet jeżeli jest to słowo tak powiedziane, które wydaje się w powietrze gdzieś poszło, że w ogóle nie trafiło, wierzcie, że w tyle głowy takie słowa rodzica zostają. Być może w momencie kryzysowym, być może w momencie trudnym życia to słowo się przypomni, bo rodzic to jest zawsze rodzic. A jeszcze by można pewnie <clears throat> dużo mówić i opowiadać i przykładów, ale będziemy musieli kończyć. Jeszcze jest za chwilę msza święta. Kochani, no tak myślę, że wszyscy zostaniecie. Jak bardzo bym chciał wam za ten czas tutaj wspólny podziękować. Jeszcze pewnie jak po mszy będzie okazja, ale teraz na koniec tej konferencji może króciutko chociaż się pomódlmy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.